Come on, baby, you better make a start. You better make it.
Pozytywne nuty na pozytywny nowy rok. Ale dzisiaj w filmie głównie merytoryka. W pierwszej kolejności rok 2024 to odwiedzonych ponad 185 miejsc, jak się nie mylę. I chyba 600 lokalizacji, czyli dosyć intensywnie. Ale dlaczego o tym mówię? Bo to są miejsca, w którym spotykam ludzi związanych z edukacją, związanych ze sportem, związanych z pedagogiką, innymi dziedzinami nauk. I to jest wszystko, co wziąłem od ludzi po to, żeby konfrontować pewne zjawiska wokół jednej myśli, którą nieustannie rozwijam, czyli metodę Imopeksis. I teraz tak, system rozgrywek tu na początku. Naprawdę nie wierzę, że jest sytuacja, w której ktoś jeszcze jest przekonany, że obecny system rozgrywek działa dobrze, funkcjonuje i możemy liczyć na to, że uczestnictwo sportowe dzieci i młodzieży jest powszechne, bo nie jest, bo tylko 11,67% dzieci jest w aktywności fizycznej pozaszkolnej. Badania na próbie 17 tysięcy dzieci w województwie podkarpackim i małopolskim. Więc powszechność sportu, a co za tym idzie kapitał zdrowia, kapitał intelektualny, kapitał społeczny, kapitał moralny, kapitał pewności siebie leży. Bo pamiętajcie, że treningi to jest pewna praca, która daje satysfakcję, szczęście i spełnienie młodym ludziom. <clears throat> Rozgrywki organizowane przez dorosłych dzisiaj nie mają najmniejszego sensu, podkreślam to dosyć często. Trzeba pracować, zmienić to wszystko do innej formuły. Ale dzisiaj bardziej o sędziach chciałbym porozmawiać, bo sędziowie rządzą wieloma związkami. To taka teoria, nie wiem na ile prawdziwa, że kiedy trenerzy ciężko pracowali przez cały tydzień, żeby w sobotę zmagać się instytucjonalnie z innymi drużynami, to sędziowie w tym czasie pięknie planowali, knuli, politykowali do tego, żeby przejąć władzę. Nie wiem, jak jest we wszystkich związkach, nie mam pojęcia, zostawiam to w otwartej przestrzeni do dyskusji, ale co chcę przez to powiedzieć? Że te wszystkie doświadczenia, które w zeszłym roku zorganizowałem, nakazuje podjąć pewną logikę, że sędzia jest przeszkodą w rozgrywkach i w rozwoju młodego człowieka. Tym samym rozwiązanie, jakie należy, trzeba podjąć. Pierwszy kontakt sędziego, młodego zawodnika z sędzią powinien być na poziomie U15. 15-latek dopiero powinien mieć pierwszy kontakt z sędzią, który w jakiś sposób, a w zasadzie zaraz powiem w jaki sposób powinien decydować o przebiegu i bezpieczeństwie i realizacji zasad gry. Powinien to robić w sposób partnerski, czyli nie dominujący, w którym jego zdanie jest niepodważalne, a wszystkie decyzje muszą być respektowane. Zupełnie nie. Między 15 a 17 roku życia życzę wszystkim, którzy biorą udział w regularnych rozgrywkach, żeby sędzia był partnerem, który wspólnie z zawodnikami podejmuje decyzje. Po 17 roku życia faktycznie rola sędziego powinna być tym, aby bezwzględnie, bez żadnego układu, wpływu pilnować, respektować aktualne zasady gry i przebieg tej rywalizacji sportowej. Dopiero tam jego rola powinna być tym, do czego jest zobowiązany w wykonywaniu w swoim zawodzie. Do 15 roku życia natomiast o wszystkim powinni decydować sami trenerzy, a tak naprawdę powinni decydować o nie finalnym rozstrzygnięciu instytucjonalnym, tylko nieustannie o rozwoju graczy. A to już często też mówiłem, że trenerów nie powinno być na ławce rezerwowych, tak jak w tenisie, tak jak w koszykówce 3x3 i tak dalej. Po to, żeby nie narzucać swojego schematu myślenia gry, a pozwolić się rozwijać w układzie poznawczym i koordynacyjnym, kognitywnym. <clears throat> Takie rzeczy powinny mieć miejsce. Mówię oczywiście o tym w dużym skrócie. Sprawa jest związana z innymi czynnikami, które jakby muszą się wydarzyć w tej gramatyce, żeby ta logika miała swój cel, miała swoje intencje, a w efekcie realizacja celu, czyli retoryka, była skuteczna, bo ta, którą reprezentujemy od 30 lat, jest nieskuteczna i tylko to wiemy. Nie wiemy, co będzie, ale wiemy, co jest. Działania realizowane w rozrywkach dzieci i młodzieży dzisiaj są nieskuteczne na rzecz, na wszystkich płaszczyznach, o tak powiem. I teraz jeszcze jedna uwaga co do rozgrywek na 2025 rok. Dzieci za często grają. <laughs> Ja nie mówię, że grają za mało, bo tu zupełnie o to nie chodzi, ale grają za często, czyli grają tak jak instytucjonalne rozgrywki gladiatorów w Koloseum, czyli w każdą sobotę przez niemal 10 miesięcy w roku. Tak zupełnie to nie powinno funkcjonować. Dzieci powinny grać, jeżeli są w jakiejś przynależności klubowej, powinny grać 2 razy w miesiącu po 6-8 godzin Czyli 2 weekendy w miesiącu dzieci powinny grać. Oczywiście po to, żeby spełnić ruch, emocje, czyli rozwój poznawczy, rozwój emocjonalno-wolicjonalny, rozwój w relacjach, czyli rozwój społeczno-afektywny i rozwój oczywiście imperialny, czyli wzrost wewnętrznego poczucia zadowolenia z siebie, satysfakcji poprzez realizację i wykorzystywanie umiejętności, które dzieci nauczyły się, umieją albo będą wykorzystywać bezpośrednio w grze. Czyli tak to wszystko powinno wyglądać. A pozostałe 2 weekendy dzieci powinny być w innej przestrzeni rozwoju społecznego. W pierwszej kolejności jest to rodzina, w drugiej kolejności są to inne uwrażliwienia, takie jak kultura, sztuka, harcerze, muzyka, czy generalnie inne wykorzystanie energii swobodnej, czyli dobrowolnej, tam gdzie dziecko ma nadwyżki i może być jakby w procesie dalszego rozwoju. <clears throat> Takie życzenia przesyłam wszystkim dorosłym, żeby jak najszybciej zmienili logikę postępowania z dziećmi. Żebyście odrzucili instytucjonalne postrzeganie wynikowe oparte na wysiłkach kondycyjnych i przewagach kondycyjnych przez objętość treningową i potencjał naborowo-selekcyjny, który macie, tylko żebyście zaczęli nieustannie rozwijać gracza w pełnym jego potencjale, możliwościach, bez sędziów. To warto dodać, bez sędziów. Pięknie się to wszystko łączy i cieszę się, że o tym mówię, bo jeżeli ja o tym mówię, ktoś to usłyszy i dojdzie do współpracy i realizacji tego celu. Bo pamiętajcie, że droga sprawczości wygląda następująco. Pojawia się myśl, myśl wyraża się w słowach, słowa wyrażają się w decyzjach, a decyzje w czynach. Albo coś zmieniamy, idziemy z postępem, albo robimy dalej to samo, bez refleksji, skazujemy się na stagnację, indolencję i efekty takie, jakie są, a nie są dobre. Ostatnia rzecz, dlaczego w polskiej siatkówce odnosimy sukcesy? Bo szkolimy po polsku. Oczywiście argumentów jest cała masa dodatkowych, ale pierwszym jest to, żebyśmy przestali naśladować systemy sterowania młodym zawodnikiem, systemy sterowania procesów szkoleniowych z innych narodowości, bo mamy inną reaktywność, czyli inne cechy temperamentu i inne nabyte zdolności w tym, gdzie dorastamy, gdzie żyjemy, w jakiej kulturze się wychowujemy i tak dalej.
Zapraszam na platformę edukacyjną Imopeksis, zapraszam na nasze social media, zapraszam na nasze kliniki, które w dużym gronie będziemy realizować. Z tego się cieszę, że sobie ufamy, że działamy, że się nawzajem rozwijamy, motywujemy do tego, żeby nieustannie iść do przodu i zmieniać, zmieniać, zmieniać i się rozwijać. Wszystkim życzę, tak podsumowując, wszystkim życzę dużo pracy, bo praca daje satysfakcję, dużo pracy, w której sami decydujecie, gdzie wasza moc swobodna będzie kierowana, bo taka praca daje satysfakcję, a nie ta pod przymusem i bez dobrowolności i w złych celach, które no właśnie są przeciwko dzieciom. Życzę Wam poza pracą dużo bycia w prawdzie. I trzecie, życzę Wam bycia dobrym człowiekiem i żadnych planów, bo jak coś planujemy, to no myślał indyk o niedzieli. Nie ma szans myśleć o tym, co będzie za rok, co za dwa, bo jutro może wszystko się zmienić. Zdrowia Wam życzę, żeby to zdrowie było, bo wtedy może być całkiem dobrze i możecie spełniać swoje cele, marzenia i plany, jeżeli jakieś już faktycznie są. Działać, bo działanie daje wiedzę, a wiedza daje możliwość kolejnego działania. Działać, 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 mniej planować. Tego wszystkiego życzę. Ściskam Was. Wszystkiego dobrego. Tomek Wilczewski, Fundacja Imopeksis. Cześć.